Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu, Panie, pospiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Alleluja. W tym miejscu uczyńmy krótki rachunek sumienia. A krzewie zamysłości jedynie dla Twej miłości. Bądź miłościw mnie grzesznemu, całym sercem skruszonemu. Nim kres nadejdzie jasności, błagamy Stwórco Wszechświata, byś nas otaczał opieką i chronił w swojej dobroci. Niech serca nawet uśpione przez sen czuwają przy Tobie, a kiedy zbudzi je zorza, niech Ciebie wielbią z weselem.
Niech ciało zdrowiem się cieszy i duch gorliwość odnajdzie, a Ty swym światłem przenikaj głębokie nocy ciemności. O spraw to, Ojcze najlepszy, przez Syna Twego Chrystusa, co z Tobą w ducha jedności króluje w blasku na wieki. Amen. Zmiłuj się nade mną, Panie, i wysłuchaj moją modlitwę. Godnym podziwu uczynił Pan tego, którego wskrzesił z martwych. Kiedy Cię wzywam, odpowiedz mi, Boże, który wymierzasz mi sprawiedliwość. Tyś mnie wydźwignął z utrapienia. Zmiłuj się nade mną i wysłuchaj moją modlitwę. Jak długo będą ociężałe wasze serca, mężowie? Czemu kochacie marność i szukacie kłamstwa? Wiedzcie, że godnym podziwu czyni Pan swego wiernego. Pan mnie wysłucha, gdy będę go wzywał. Zadrżyjcie i już nie grzeszcie. Rozważcie na swych łożach i zamilknijcie. Złóżcie należne ofiary.
i miejcie nadzieję w Panu. Wielu powiada, któż nam szczęście ukaże. Wznieś ponad nami, Panie, światłość Twojego oblicza. Więcej wlałeś radości w moje serce niż w czasie obfitych plonów pszenicy i wina. Spokojnie zasypiam, kiedy się położę, bo tylko Ty jeden, Panie, pozwalasz mi żyć bezpiecznie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz, zawsze i na wieki wieków. Amen. Zmiłuj się nade mną, Panie, i wysłuchaj moją modlitwę. Wśród nocy błogosławcie Pana. Chwalcie Boga naszego wszyscy Jego słudzy, którzy się Go boicie, mali i wielcy. Błogosławcie Pana wszyscy słudzy Pańscy, którzy przebywacie nocą w Jego domu. Wznieście wasze ręce ku miejscu świętemu i błogosławcie Pana. Niech Cię Pan błogosławi ze Syjonu, ten, który stworzył niebo i ziemię. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz, zawsze i na wieki wieków. Amen. Wśród nocy błogosławcie Pana.
Słuchaj, Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Panem jedynym. Będziesz miłował Pana Boga Twojego z całego swego serca, z całej duszy swojej, ze wszystkich sił swoich. Niech pozostaną w Twym sercu te słowa, które ja Ci dziś nakazuję. Wpojrz je Twoim synom, będziesz o nich mówił, przebywając w domu, w czasie podróży, kładąc się spać i wstając ze snu. Serdecznie witam na liturgii godzin z pierwszych nieszporów uroczystości Matki Bożej Częstochowskiej. I Ciebie, Łukaszu, i Ciebie, Krzysztofie. W ręce Twoje, Panie, powierzam ducha mojego. W ręce Twoje, Panie, powierzam ducha mojego. Ty nas odkupiłeś, Panie Boże wierny. Powierzam ducha mojego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. W ręce Twoje, Panie, powierzam ducha mojego.
Strzeż nas, Panie, gdy czuwamy, podczas snu nas osłaniaj, abyśmy czuwali z Chrystusem i odpoczywali w pokoju. Teraz, o Panie, pozwól odejść swemu słudze w pokoju, według słowa Twojego, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, któreś przygotował wobec wszystkich narodów, światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Strzeż nas, Panie, gdy czuwamy, podczas snu nas osłaniaj, abyśmy czuwali z Chrystusem i odpoczywali w pokoju. Boże nasz Ojcze, nawiedź ten dom i oddal od niego wszelkie wrogie zasadzki. Niech w nim przebywają Twoi święci aniołowie i strzegą nas w pokoju, a Twoje błogosławieństwo niech nam zawsze towarzyszy przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Noc spokojną i śmierć szczęśliwą niech nam da Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Dziś szczególnie wybrzmiała w moich uszach modlitwa średniowieczna, którą upodobał sobie święty Ignacy. Duszo Chrystusowa, uświęć mnie. Ciało Chrystusowe, zbaw mnie. Pamiętam młodość swoją, kiedy żarliwie modliłem się tą modlitwą, rozważając każde słowo, wyczerpując jakby jego znaczenie w rozważaniu. Ciało Chrystusowe, zbaw mnie. Wyobraziłem sobie wtedy Kościół, który jest rzeczywistym ciałem Chrystusa. I dziś w tym Kościele przez jedną dobrą duszę dowiedziałem się, że nie jestem już w Kościele walczącym. Jestem w Kościele miłującym. To było olśnienie. Oczywiście znawcy katechizmu mogą zarzucić, że póki jesteśmy w ciele i toczymy walkę przeciwko grzechowi, jesteśmy w Kościele wojującym. Owszem, ale nie umniejsza to faktu, że słowa tej drogiej mi duszy o Kościele miłującym zapadły głęboko w serce i ufam, były z Ducha Bożego. I zakończmy tą naszą kompletę, jak żeby nie inaczej, w przeddzień uroczystości, już w zasadzie w obchodzonej już teraz tej uroczystości Matki Bożej Częstochowskiej, hymn Bogu Rodzica. Bogu Rodzica, Dziewica, Bogiem sławiena, Maryja, u Twego Syna, Gospodzina, Matko Zwolena. Maryja, ziści nam, spuści nam, Kyrie eleison. Twego dziela Chrzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze, słysz modlitwę, jąż nosimy, a dać raczy Jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrie eleison. Znasz się, znasz, Łukaszu, doskonale i dobrze to wyczuwasz. Oczywiście, że powinno być mega mocno.
Tak na marginesie przesłuchaj sobie hymn, który zaśpiewałem zupełnie spontanicznie w nieszporach pierwszych uroczystości Matki Bożej Częstochowskiej. No, melodia, z której jestem dumny, która była dopasowana do treści. Dzisiejsze nieszpory pierwsze. Możesz sobie posłuchać, Łukaszu. A za wszelkie niedociągnięcia muzyczne przepraszam mojego mistrza i brata. Dobrej nocy. Jeszcze moment, oczywiście się nie umie oderwać. Puzon 32 na nodze? Czy ja mam? Chyba nie. Puzonu nie mam, no jak? Takie brzmienia ewentualnie. Jakiś subbas. Dziękuję.